Moc historii.
I znów niedziela i znów mamy okazję powitać wszystkich sympatyków naszej audycji, ale też tych, którzy interesują się historią regionu.
Cezary Jastrzębski.
I Bogdan Gumowski. Przed tygodniem mówiliśmy o dziejach kościoła i klasztoru reformatów w Pińczowie, a dokładniej na Mirowie, dziś dzielnicy Pińczowa, kiedyś oddzielnego miasta, założonego przez Zygmunta Myszkowskiego. Niestety nie udało nam się nic powiedzieć o zarówno samej bryle kościoła, architekturze, o różnych ciekawostkach, które znajdują się we wnętrzu kościoła, o cudownym obrazie, o innych ołtarzach, o różnych obiektach zabytkowych, które znajdują się we wnętrzu kościoła i klasztoru. Kontynuujemy więc tę tematykę i spróbujmy dzisiaj powiedzieć co nieco o samym kościele i klasztorze. Zacznijmy może, panie doktorze, od bryły samego kościoła, ponieważ przed tygodniem wspominał pan o tym, że kościół, który w pewnym momencie no, stał się taką kością niezgody między Franciszkanami a fundatorem kościoła, ponieważ był zbyt okazały na te wymagania stawiane zakonowi reformatów. Ten fakt sprawił, że reformaci opuścili Pińczów.
No, wspominaliśmy o tym, że nie tylko chodziło o to, że tu był okazały kościół, bo tak podchodząc do tego bezwzględnie, no to można się cieszyć z tego, gdy jest jakieś uposażenie, zapewnione dochody, no i okazałe miejsce, w którym można sprawować liturgię. Zresztą wspominaliśmy o tym, że zakonnicy szybko sobie z tym poradzili, przekształcając choćby fasadę i samą budowlę, obniżając ją, likwidując wieże, które charakter budowli tworzonej z rozmachem bardzo przypominały, ale też no, taka była, tak jak mówiliśmy, początkowa rola tej świątyni. Ona miała być kolegiatą, więc całkiem inne było przeznaczenie tej budowli i wiązało się z innymi zadaniami. Dlatego też przyjmujemy do wiadomości ten fakt, że no tak rzeczywiście było, iż te problemy z reformatami wiązały się no nie tyle z architekturą, co przede wszystkim wynikały i z jednej strony z tego siedemnastego wieku, w którym, jak pamiętamy, jeszcze bardzo mocno żywe były prądy reformacyjne, No i być może też wiązały się, tak jak wspominaliśmy, z tym oddziaływaniem Bernardynów, którzy niekoniecznie byli zadowoleni z tego, że podobnej formacji, czyli z tej gałęzi franciszkańskiej wywodzący się klasztor w okolicy będzie powstawał.
A czy nie było też tak, że Franciszkanie co prawda mieli kościół, ale nie mieli za bardzo gdzie mieszkać?
No tak, ale wtedy, kiedy już sprowadzał franciszkanów Zygmunt Myszkowski, no to oczywiście założenie było też takie, że powstanie dla nich klasztor. Pamiętajmy, że bardzo łatwo mówimy o tych różnych datach, tak? Na przykład tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci sprowadzono franciszkanów, to znaczy, że co? Że kościół, klasztor, wszystkie kwestie organizacyjne zostały wykonane w ciągu jednego dnia i pojawiły się natychmiast? No oczywiście nie. To trwało latami. Ten proces fundacyjny jest tak skomplikowany, że przypomnę już, no na przykład w przypadku cystersów mówi się, że nie wiadomo, czy tak Jędrzejów był pierwszym klasztorem cysterskim w Polsce, bo gdyby wziąć pod uwagę to, które pierwszy wybudowano i gdzie sprowadzono zakonników, to być może wielkopolskie Łekno byłoby wcześniej, ale sam akt oczywiście wydany był jako pierwszy. No więc to zawsze trwało, to trwało latami. I jeśli w dodatku zdarzało się, że no na przykład umierał fundator, no to pojawiały się problemy związane z tym, że spadkobiercy na przykład mieli inne plany albo coś inaczej widzieli. No i pojawiały się w związku z tym kłopoty i trudności. No i tutaj też na pewno wiele różnych czynników nałożyło się na to, że krótko przebywali tutaj, wspominaliśmy o tym pięć lat, reformaci, a potem dopiero po kilkudziesięciu latach kolejny Stanisław Kazimierz Myszkowski, kolejny ordynat, sprowadził wreszcie skutecznie reformatów, chociaż jakbyśmy wzięli pod uwagę to, że na przykład w części klasztornej znajdują się obrazy, na których przedstawieni są bracia zmarli przed rokiem tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim, czyli zanim sprowadzono tutaj reformatów. Na przykład jeden z nich zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. No to czemu jego obraz jest w klasztorze, który powstał po roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim? Być może, że właśnie wiązało się to z tym, że jednak jakieś powiązania istniały. Może y, wszyscy zostali usunięci, ale może jeden czy drugi pozostał w Pińczowie, albo może mieli te kontakty, albo gdy dochodziło już do podjęcia tej ostatecznej decyzji, to ona wiązała się wprawdzie z rokiem tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim, ale jednak dotyczyła wydarzeń wcześniejszych, bo planowano być może już wcześniej sprowadzenie reformatów.
Gdybyśmy spojrzeli z góry na kościół i zabudowania klasztorne, to w przypadku kościoła mamy taką sytuację, że widzimy co prawda jakby plan krzyża, ale to nie są transepty, tylko kaplice dobudowane z obu stron tuż za prezbiterium.
Natomiast w którym miejscu, panie doktorze, były te zlikwidowane wieże?
One były tutaj, gdzie jest główne wejście do kościoła. I zresztą, gdy wchodzi się do kościoła, to po lewej i prawej stronie są właśnie takie małe przyziemia. Po prawej stronie znajduje się duża kaplica katyńska i również poświęcona tragedii smoleńskiej z ołtarzem świętego Maksymiliana Kolbe. I to jest właśnie kaplica urządzona w przyziemiu po właśnie tej wieży. Tu była południowa, a po drugiej stronie była północna wieża, po której też pozostało właśnie takie przyziemie, więc tutaj te wieże się znajdowały. No a potem już cały układ kościoła wygląda identycznie, jak wyglądał, kiedy został on budowany jako kolegiata, a później już dostosowany na potrzeby życia reformatów, czyli przede wszystkim zwraca uwagę fakt, że za ołtarzem w części prezbiterialnej znajduje się duża część zwana chórem zakonnym. Do dzisiaj tam są dębowe siedziska dla osiemnastu zakonników i do dzisiaj tam zakonnicy odprawiają swoje nabożeństwa i słychać ich modlitwy, są tam obecni podczas różnego rodzaju swoich własnych uroczystości.
A jednocześnie oddzieleni od części przeznaczonej dla wiernych.
Tak, i to oddzielenie też nawet ma specyficzny charakter, dlatego że nieco przypomina nam ikonostas budowli prawosławnych, czyli z cerkwi, bo tak rzeczywiście wygląda ołtarz główny, w którym znajduje się zgodnie z zasadami reformatów zawsze postać ukrzyżowanego Chrystusa. Czyli tutaj też mamy taką sytuację, że mamy krucyfiks wykonany przez jednego z braci zakonnych przed tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim rokiem, czyli przez Urbana Kitowickiego albo Kitowicza, bo i tak, i tak jest nazywany. Czyli była tutaj ścisła zasada, że ma być właśnie postać ukrzyżowanego. No i po lewej i po prawej stronie są takie bramki, które właśnie doprowadzają do chóru zakonnego. No i wszystko nam to nieco właśnie taki ikonostas przypomina.
Mnie ten chór zakonny, albo inaczej mówiąc oratorium, bo tam też no, modlono się, kojarzy się z pustelnią Złotego Lasu w Rytwianach, gdzie też mamy za ołtarzem tę część modlitewną, wyłącznie dla zakonników dostępną.
No ale oczywiście tak, bo właśnie takie było założenie tej części przeznaczonej właśnie dla zakonników. I tutaj prezbiterium jest poświęcone tylko i wyłącznie właśnie tej części chórowej, oratoryjnej, a nie tak jak w innych kościołach, kiedy my mamy wyraźnie widoczne prezbiterium i ono stanowi w przestrzeni pewną całość razem z nawą. Właściwie nie dostrzegamy tego wyraźnego oddzielenia, czyli tęczy części między nawą a prezbiterium. A tutaj wyraźnie to widać, że ten cały ciąg ołtarzy, bo przecież oprócz ołtarza głównego są tutaj jeszcze boczne ołtarze, które właśnie oprócz tych przejść, tych furtek jeszcze tworzą właśnie taką barierę wyraźną i widzimy, że tak jakby kościół się kończył tutaj właśnie, na tym ołtarzu i tam dalej nic nie było, a tymczasem jest tam potężne, wielkie pomieszczenie i na prawo od niego jeszcze zakrystia związana właśnie z też częścią klasztorną.
Moc historii.
Gdy spoglądam na to wnętrze kościoła reformatów w Pińczowie, to uderza fakt, że jest ono pięknie odnowione po pierwsze, ale na przykład też charakterystyczne dla tego miejsca, a często w innych kościołach inaczej jest ta część rozwiązana. Mianowicie tutaj prezbiterium jest tej samej szerokości co nawa. W wielu kościołach ta część prezbiterialna jest węższa. No i gdy spoglądamy na sklepienie łukowe, to też robi wrażenie, ponieważ jest dodatkowo zdobione.
Tak, zresztą to już charakterystyczne dla tego czasu, kiedy kościół był wznoszony, czyli właśnie pod koniec siedemnastego wieku i klasztor, który dobudowano na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. To był ten czas, kiedy już radzono sobie doskonale z różnego typu sklepieniami. Stąd mamy tutaj też charakterystyczny dla tego czasu, czyli właśnie końca renesansu, początku baroku, rodzaj sklepienia, jakim jest sklepienie kolebkowe, czyli półwalca, ale z lunetami, takimi fragmentami, które z boku wchodzą w ten walec. I dodatkowo oczywiście piękne sztukaterie, które podkreślają te wszystkie linie podziałów, rozdziałów i tam, gdzie można tylko było jakieś elementy właśnie takie ozdobne w postaci takich pięknych przedstawień wykonać, no to tak niezwykle interesujące. W dodatku najważniejsze, co wiąże się z tym kościołem, to oczywiście fakt, że to pierwotne wyposażenie pozostało niezmienione. Czyli w momencie, kiedy budowano kościół, gdy go wyposażano, wyposażono go właśnie w to wszystko, co my do dzisiaj oglądamy. A więc pozostały ołtarze, obrazy z tego czasu właśnie część z samego początku osiemnastego wieku, czy z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku i druga część to głównie ołtarze z połowy osiemnastego wieku, czyli około roku tysiąc siedemsetnego i około roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego wykonano wystrój. No i cieszymy się, że to wszystko przetrwało. Tworzy też pewną całość zamkniętą oczywiście, jeśli chodzi o ten przekaz ideowy, i niezwykle interesującą, jeśli chodzi o przekaz estetyczny. I dlatego z tak wielką przyjemnością przebywa się w tym kościele, niezależnie od tych wrażeń duchowych. To jest po prostu piękna świątynia, w której warto zapoznać się z poszczególnymi elementami wyposażenia, no bo one na wiele spraw nam zwracają uwagę.